Dla każdego widza headliner jest być może inny, nawet jeżeli formalnie na plakacie wygląda to inaczej. Headlinerami są zespół Muse, który ma w Polsce ogromną rzeszę fanów. Przyjeżdżają z nową płytą, z płytą, którą będą promować dopiero na festiwalu. To jest taki trochę Queen XXI wieku. To jest zespół, w przypadku którego widowisko jest równie ważne jak muzyka. Drugi headliner, czyli High Flying Birds, zespół Noela Gallaghera. Myślę, że Noel nową płytą, która strasznie mi się podoba, wyluzował. Gra w zasadzie tak jak za czasów Oasis. Jest to zbiór znakomitych piosenek. Myślę, że będzie chciał głównie materiał z tej płyty nam zaprezentować. Kto jeszcze mógłby być dla niektórych headlinerem? Na pewno Chemical Brothers, zespół, który też w Polsce jest szalenie popularny i to od ich najlepszego okresu pod koniec lat 90. Podejrzewam, że dla niektórych wykonawcy nawet mniej znani mogą być headlinerami, bo to jest dla nich najważniejsze, ale taka jest specyfika festiwali i bardzo dobrze.